Grałem w gierkę komputerową z losową ekipą około trzeciej nad ranem. W pokoju miałem zgaszone światło. Jedynym źródłem blasku był ekran monitora. Nagle jeden z naszych członków odezwał się cicho, drżącym głosem. Hej panowie, ktoś się włamał do mojego domu. Na początku myśleliśmy, że żartuje, ale chwilę później przez mikrofon usłyszeliśmy ciężkie kroki. Drewniane schody skrzypiały przy każdym kroku, a mnie momentalnie ścisnęło w żołądku. Nasz kolega z drużyny zamilkł, ale nie wyłączył mikrofonu. Słyszeliśmy wszystko. Szuflady wysuwane jedna po drugiej. Ktoś przeszukiwał kuchnię, otwierał szafki, jakby czegoś szukał. Miałem spocone dłonie na klawiaturze, gdy znów wyszeptał niemal bezgłośnie. Dzwonię na sto dwanaście, ale nie mogę mówić. Czy ktoś może też zadzwonić? Mieszkam na ulicy Dębowej czternaście w Gdańsku. Bez wahania sięgnąłem po telefon, a inny gracz, słychać było, że sam trzęsie się ze strachu, zaczął szukać numeru do gdańskiej policji. Wszyscy siedzieliśmy zamarznięci przed ekranami. Pięciu nieznajomych połączonych tylko przez słuchawki i jedną grę, słuchających, jak ktoś włamał się do domu naszego koleżki. Nagle usłyszeliśmy głos włamywacza, który wlazł do jego pokoju i zaczął pytać Michał, czemu wszystkie światła są zgaszone? Zapytał głos w tle. To był jego współlokator, Kuba. Wrócił wcześniej z delegacji. Michał prawie się popłakał z ulgi. Co do cholery? Myślałem, że jesteś w Krakowie do piątku! Wykrzyknął. Na co Kuba zdezorientowany odpowiedział. Człowieku, ale dzisiaj jest piątek, jest trzecia rano. Co ty robisz? Zapanowała niezręczna cisza, przerywana tylko szumem mikrofonu. Ktoś z naszej drużyny nerwowo zaśmiał się pod nosem, nie wiedząc, czy to już koniec dramatu, czy dopiero początek. Michał tak zatracił się w graniu, że stracił rachubę dni. Po chwili tylko jęknął do mikrofonu. Chyba właśnie prawie wezwałem policję na własnego współlokatora. Przepraszam.